No, w, można go nazwać, że był rokiem trudnym, ale dobrym. Trudnym dlatego, że już właściwie na początku roku doszło do wojny na Ukrainie. Barbarzyńska Rosja zaatakowała Ukrainę. W związku z tym to był też rok związany z wieloma kryzysami. Wcześniej mieliśmy pandemię koronawirusa, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kryzys energetyczny, potem wojna na Ukra- Ukrainie, duża inflacja i tu trzeba było podjąć taką walkę. Rząd Rzeczypospolitej musiał, aby chronić polskie rodziny, osłaniać polskie rodziny różnymi tarczami osłonowymi, a także wspomagać rodzinom ukraińskim, wszystkim mamom, dzieciom, ludziom starszym, którzy z Ukrainy przyjeżdżali do Polski szukać tu schronienia. I pamiętajmy, że kilka milionów osób z Ukrainy znalazło miejsce pod dachem Polaków, za co serdecznie dziękujemy. Ale w, w, i to, jakie Polska ogromne znaczenie poprzez współpracę ze Stanami Zjednoczonymi, z innymi krajami, ale także krajami Unii Europejskiej, jak wielkie ma jako kraj przyfrontowy, który Polska jest hubem takim i militarnym, i humanitarnym dla Ukrainy, jak wielkim szacunkiem, taką godnością cieszy się w, na arenie międzynarodowej. Inwestycje strategiczne i tutaj do ziemi radomszczańskiej popłynęło bardzo wiele, wiele milionów, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo dumni. Tu wielkie podziękowania należą się wszystkim samorządowcom, mieszkańcom danych gmin, miasta, powiatu, całego powiatu radomszczańskiego za te podpowiedzi, wskazówki, też włodarzom gmin, ale z włodarzami gmin z terenu naszej ziemi współpracuje się nam bardzo dobrze. Oni wiedzą, czego potrzebują ich mieszkańcy i to wszystko to znaczy rozwój, bo, bo Polska cały czas się rozwijała mimo tych trudności, mimo tych kryzysów. Był ten rozwój mimo tej inflacji, jeżeli chodzi o, o strony inwestycyjne, o, o, o taką prze, przemysłowe, gospodarcze. Polska cały czas idzie do przodu. Te wybory rozpoczynamy zaraz po, po wygranych, więc rozpoczęliśmy tę kampanię już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jak sami Państwo widzicie, widzi, zauważyliście, bardzo wiele programów zostało wprowadzonych. Poza tymi społecznymi to cały czas zależało rządzącym premierowi Mateuszowi Morawieckiemu na tym, aby Polska stawała na, na, na nogi pod względem gospodarczym, ale także militarnym, bo tutaj w, za sprawą prezesa naszego ugrupowania, który przez kilkanaście miesięcy pełnił funkcję wicepremiera do spraw bezpieczeństwa, powstała ustawa o obronie ojczyzny. Jak Państwo wiecie, na ten rok blisko sto miliardów złotych zapisane jest w budżecie państwa na zbrojenie armii polskiej, na to, aby armia się dalej rozwijała, bo jak wiemy, chcesz pokoju, szykuj się na wojnę i tak państwo polskie musi być przygotowane.
To nasze dzisiejsze spotkanie noworoczne jest zakorzenione, odwołuje się do tego, co najważniejsze, do Bożego Narodzenia, do tego, co dla katolików, dla chrześcijan jest najistotniejszym fundamentem naszych relacji międzyludzkich, ale także kształtowania życia społecznego, ale także kształtowania życia państwowego. Bez wartości chrześcijańskich, bez tego ponad tysiącletniego okresu kształtowania naszego narodu, naszych przodków, właśnie przez wartości chrześcijańskie, nie byłoby nie tylko naszego narodu, ale byśmy nie byli w stanie sprostać tym niezwykłym, nieprawdopodobnym, takim, jakie nie dotyczą żadnego innego narodu europejskiego wyzwaniom, jakie, jakich doświadczył naród polski. Zarówno tym, które rozpoczęły się rozbiorami, jak i tym, które miały miejsce z morderstwami pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej, okupacji sowieckiej, całego tego czasu, który dzisiaj na powrót pokazuje nam, jak straszliwym zagrożeniem jest imperializm rosyjski. To nie jest problem polityczny, to jest problem cywilizacyjny, to jest problem duchowy, to jest problem istnienia lub nieistnienia nie tylko naszego narodu, nie tylko narodu ukraińskiego, ale całej Europy. Mówię o tym także dlatego, że ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, który nas czeka, który już się teraz zaczął, ma szansę być momentem przełomowym w historii Polski. Ma szansę doprowadzić do sytuacji, w której raz na zawsze odepchniemy to zagrożenie dla istnienia Polski, dla istnienia Europy, które czerpie z barbarzyństwa imperializmu rosyjskiego. Ale ta wielka szansa nie byłaby możliwa. Nie byłoby takiego, takiej perspektywy, gdyby nie te ostatnie siedem lat. Gdyby nie wasza wielka praca, która spowodowała, że od dwa tysiące piętnastego roku Polska jest odbudowywana w oparciu o wartości chrześcijańskie, wartości narodowe i wartości niepodległościowe. Polska odzyskuje siły właśnie dzięki temu.
To wasza wielka państwo praca. Ja chcę podziękować pani poseł za jej olbrzymi dorobek. Chcę podziękować wszystkim państwu, panu prezydentowi, wszystkim państwu reprezentującym y, y, instytucje samorządowe, ale także, te, ale także instytucje państwowe, te, które wiążą się z, z mundurowymi służbami, te, które wiążą się z gospodarczymi służbami, te, które wiążą się być może w szczególnym charakterze i w szczególnym sensie ze służbą w szkole. Czyli tą służbą, która decyduje o tym, jaka będzie przyszłość naszych dzieci, jaka będzie przyszłość naszych wnuków, jaka będzie ich świadomość, czy oni będą kontynuowali, czy nie będą kontynuowali wielkości Polski. Tutaj wielkie, nawet nie podziękowania, ale, ale przyklęknięcie dla, dla was, dla polskiego kleru, dla polskich duchownych, dla księży, których praca, których misja, których służba jest dla narodu polskiego najważniejsza w kształtowaniu naszej duchowości. Nie byłoby tej siły, jaką reprezentujemy, gdyby nie duchowni, gdyby nie księża. Musimy sobie z tego zdawać sprawę, zwłaszcza w tym momencie, gdy na księży się napada. Zwłaszcza w tym momencie, gdy atakuje się nawet największego Polaka, Jana Pawła drugiego. To jest skala tych, tego niezwykłego, niezwykłego, tej niezwykłej sytuacji, w jakiej dzisiaj się znajdujemy. To jest nie tylko zagrożenie militarne, to nie tylko zagrożenie gospodarcze, to także zagrożenie duchowe, które ma zniszczyć polskość. Ta siła, jaką państwo reprezentujecie, a wy przecież jesteście właśnie elitą tego powiatu. Wy ten powiat kształtujecie, wy za ten powiat odpowiadacie. Otóż bez tej waszej siły, bez tego waszej pracy, bez tego waszego wysiłku nie byłoby szansy dla perspektywy polskiej. Wtedy byśmy byli zniszczeni tą formułą, którą, która jest reprezentowana przez, no najlepiej to ostatnio przedstawił główny doradca Platformy Obywatelskiej. Przywrócimy wiek emerytalny, ten, który Tusk wprowadził, czyli podwyższymy wiek emerytalny, powiedział. Przywrócimy i wprowadzimy euro jako, jako, naszą, jak, jako nasze finanse. Nie będzie polskiego, nie będzie polskiej złotówki, będzie złotówka euro. Zlikwidujemy wsparcie społeczne. Po co mają być pięćset plus? Nie będzie takiego wsparcia. Ono się nie należy.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest ta perspektywa, która jest zagrożeniem społeczno-gospodarczym. O zagrożeniu duchowym nawet nie ma co mówić. Nie namawiam Państwa, żebyście oglądali w telewizji te kłamstwa, oszustwa, ataki, tą antypolską propagandę, z którą mamy do czynienia. Dzisiaj spotykamy się tutaj właśnie dlatego, żeby przypomnieć przeszłość, która dała nam siłę, i przyszłość, która musi doprowadzić do jedno, jednoznacznej zmiany w sytuacji naszego narodu i naszego kraju. Siła militarna, którą buduje dzisiaj państwo polskie, jest niespotykana. Cały świat ją dostrzega i cały świat ma świadomość, że my się poświęcamy. Tak, poświęcamy się. Wielkie pieniądze zostają wydane po to, żeby bronić Polskę, ale po to, żeby bronić całą Europę Środkowo-Wschodnią, żeby bronić całą Europę. Ale przecież tę obronę zaczęliśmy jeszcze inaczej. Tę obronę zaczęliśmy w sposób niezwykły, który zaszokował cały świat, przyjmując trzy miliony Ukraińców znajdujących się w dramatycznej sytuacji. Bez względu na przeszłość, bez względu na wszystko, ale właśnie czerpiąc z solidarności chrześcijańskiej, czerpiąc z naszych wartości chrześcijańskich. Otworzyliśmy nie tylko nasz dom, otworzyliśmy nasze serca dla ludzi zagrożonych. Pokazaliśmy całemu światu, co to są wartości chrześcijańskie dla narodu polskiego. To jest ta siła. A więc nie tylko kwestie militarne, nie tylko kwestie gospodarcze, nie tylko kwestie wykształceniowe, ale przede wszystkim kwestie duchowe decydują o naszej przyszłości. Dlatego to spotkanie dzisiejsze zapowiada działanie na rzecz tego, żeby te wartości wygrały, żeby ten świat, który chce być, który chcą zniszczyć nasi przeciwnicy, został odbudowany, żeby on dał nam siłę taką, która sprawi, że przywrócimy bezpieczeństwo, przywrócimy pokój, przywrócimy wielkość Polski, a zwłaszcza tego, te, tej przestrzeni polskiej, którą reprezentuje prowincja, którą reprezentuje wieś, bo tu jest największa siła, bo tu jest najwyższa, największa tradycja, bo stąd czerpiemy te środowiska i tych przedstawicieli, którzy dzisiaj Polskę budują i którzy dzisiaj sprawią, że ona będzie wielka w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Raz jeszcze wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Raz jeszcze dziękuję za waszą wielką pracę.
Dziękujemy.